Solo bolo? Siema widzowie, z tej strony Buszu, nagrywamy kolejny odcinek serii od A do Z na midzie, na Challengerze, tak przynajmniej zaczęliśmy, teraz oczywiście jest Grandmaster, bo idzie jak idzie, gram na Neeko, gościu jest O T P-kiem Neeko. E, dzisiaj powiem wam najgorszy champion ever chyba, bo no Apheliosem ja nie potrafię grać. Nie piszcie proszę w komentarzach, że nie umiem zmieniać broni, że jestem nobem, bo ja mam tego świadomość. Ta gierka jest na przeczekanie. Mam nadzieję, że mam kozaków w teamie, że mnie wykierują, ja po prostu będę sobie farmił i może na dwóch, trzech itemach coś będę robił wtedy z obrażeniami. Ta Neeko to w teorii to nie jest najlepszy czempion Neeko, wiadomo, ale gościu gra nią dość dobrze, jest O T P-kiem, także myślę, że dużo potrafi. O, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W teorii mają dużo lepszy skład, wydaje mi się. Nasz support na pewno nie jest najlepszy, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, pokazałbym wam czat, ale niektóre wiadomości nie są kulturalne. O, na Luciana gram na midzie wcale, to nie jest Neeko. Sztuczka stara jak świat. No i ogólnie tu będę musiał się dość mocno skupić. Ktoś mi powiedział, że na początku powinniście czerwoną broń jakby zużyć. Wiem, że są te kombosy, że chcecie mieć na przykład czerwoną i białą i tak dalej, i tak dalej. Ja szczerze powiedziawszy nie znam jakby schematu, jak się powinno zużywać te bronie. Apheliosem też zagrałem dwa normalki wcześniej, no i nie wyszły najlepiej, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przede wszystkim farmić, nie? To najważniejsze. Ona na linii jest silniejszą postacią, także myślę, że jak zrobię jakieś sto C S-ków w dwunastej minucie, jak to robię, normalnie ja na solo queue, to będzie ok. A i takie runki gram. Na Apheliosie tych połączeń jest dość dużo, także na pewno można trochę więcej kombinować. Akurat ta broń z range'em jest dość fajna na midzie, ja ogólnie jej nie lubię. Apheliosem ja grałem dość dużo, dużo jak wyszedł. Grałem sobie z koleżanką na bocie U W. Ale potem już nie było za bardzo takiej możliwości. Okej, nice. No i kierujcie mnie. Kierujcie mnie, kierujcie mnie.
An enemy has been slain.
No i super. Ogólnie na postaciach, gdzie nie znam limitów, a na Apheliosie nie znam ani trochę limitów, to przede wszystkim chcę się farmić do kilku itemków i potem dopiero robić obrażenia, nie? Bo jak nie znasz limitów postaci, to raczej nie chcesz się bić. Na przykład jak ja teraz, nie? Ale zabija?
An
Dobra, pozytywny K D A, tylko jak, jak... Ocena wave. Dobra, wave jest ok, wave jest ok, wave jest ok. Dobra, S na czacie poproszę. Zbejtowana. Eee, z tego co wiem, pierwsze się dodaje A D, drugie się dodaje Lethality, dopiero potem Attack Speed. Zrobiłem sobie build z Gale Force'em, into B T, into jakiś I E, na koniec może jakiś Phantom, coś takiego. Nie wiem, czy ten build jest dobry. Niektórzy mi pisali, że nie jest, ale daje fajnego shielda, także myślę, że z tym buildem będę dość bezpieczny. Dobra, C S-ki są w miarę spoko. Czy ja mogę tam pójść na dive'a? Ty idę. Ko-
Shut down.
hmm.
An enemy has been slain.
Close.
An ally has been slain.
Lil bro. Co Lil bro? Dobra, mam dobrego wave'a na midzie, także ten roam nie był najgorszy, mimo że nic z niego nie wyszło. Dobra. Spróbuję to sfrizować, to Neeko się wywaliła na bocie. No i dobry teamek, jak gram Apheliosem, to najważniejsze. Ogólnie jak frizujecie, staracie się melasy dobijać, bo range jest łatwiej sfrizować, bo są dalej od towera. To można Ctrl E robić, ale... Okej. Gram do bota, jak ona jest na topie. Mm, za daleko jest mój wave, żeby to sfrizować niestety. Możemy ogólnie jakby użycie broni na Q zużywa nam dziesięć stacków, ale możemy to zrobić na jednym. I wtedy jakby maksymalizujemy value broni, nie? Żeby się jeszcze dodatkowo wyleczyć. Albo jak chcemy szybciej skipnąć, to wiadomo, że na dziesięciu możemy zrobić. Czyli mam jednego, używam Q i mam jakby Q. I zaoszczędzam dziewięć stacków, nie? Ogólnie z zielonej... Okej. Hmm. Nie, spoko. Nie ma Ignite'a, jakby ja mogę cofnąć do bazy, jest spoko wave, jest kanon. Przyjdę na gotowe i mogę ją zabić z ereczką i tak dalej, i tak dalej. Ej, te dwa normalki, które gram, Apheliosem poszły tragicznie? A ta gierka jest naprawdę giga spoko, no ale tak to jest, jak grasz normalki z widzami buszownikami. Którzy podstaw gry nie ogarniają, nie? Kanonek, wykrzyknik na czacie.
Rampage.
Ty, K S! Chciałem tego killa, czemu mi nie zostawiła? Skręcę champion na midzie. Pewnie nie widziała, szkoda, szkoda.
You have slain an enemy.
Solo bolo? <laughs> O T P Neeko, rozwalony, tak o. To bije więcej A D ta broń.
An enemy has been slain.
Dobrze zilałem wziął killa. Używamy Q i teraz pyk. Dobra, dobra bronią. Nie wiem, jak ja nie kliknąłem tego kanona, ale nieważne.
An enemy has been slain.
S. Albo ona troluje, albo ona gra pod A D tą Neeko. Nie no, gra pod A P przeważnie. Ty typ troluje? Mego Apheliosa nie potrafił ustać? Siema. Okej, okay, mogę z R-ką klik. Słabo.
Shut down.
An ally has been slain. Shut down.
A, za późno jak to słabo zagrałem.
Enemy double kill.
Słabo zagrałem.
You have slain an enemy.
Słabe broń miałem do tej walki, bo oni się nie zgrupowali z R-ką. Mogą od razu biec tutaj, żeby R-kę nami dostać, bo nie mogłem jej zdrożować pod żadnym kątem, dobrze była rzucona. No trochę szkoda tego teamfightu, szkoda. My tutaj czerwoną albo białą byłoby na pewno dużo, dużo lepiej. Ale nic, idziemy teraz po tego B T K. Ten B T K nam daje fajnego shielda, bo B T K daje shielda, Overheal daje shielda i e, broń na Q daje shielda. Także często możemy mieć naprawdę bardzo dużego shielda i to jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Kolektorek? Nie, tu kolektor nie jest dobry. Tu kolektor nie jest dobry. Dlatego, że Neeko jakby szła normalnym buildem, miałaby Zonię. Ona idzie pod tanka i ten idzie też pod tanka. Jakby byli full squish, to kolektorek spoko, ale tak to mamy jednak tych dwóch off-tanków. Czy ja mogę ją wysolować?
You have slain an enemy.
No mogę. A i tak chyba źle zagrałem, że... Ty cztery zero było, czyli to wysolowałem ją. A że on slowka zaaplikował, bo te combo jest O P. W ogóle w next patchu nami nerfią i już nie będzie miała tego elektro tak łatwo sprokować. Powinien od razu flashnąć tak T B H, to by może... Chociaż R-kę miał. Ten flash był po prostu useless, tak szczerze. Ale i tak spoko, zrobiłem gościa, który jest cztery zero, zagrałem pewnie sześć złe combo, także i tak wyszło ok. Powinniśmy top towera wziąć. Ta gierka nie jest aż tak łatwa, oni mają dwa Drake'i, nie wiem jakim cudem, naprawdę nie mam pojęcia. Także jakby wzięli Soul Pointa, to to nie jest łatwa gra, tym bardziej, że my nie mamy A P Dipsa. No jesteśmy full A D. Także jakiś L D R na pewno tu pójdzie. No jakbym kupił kolektora w grze, gdzie jesteśmy full A D i oni pewnie będą stakować armor, no to byłbym turbo trollem, nie?
Your turret has been An enemy has been slain.
Spłonę? To jeden H P. Dobra. Specjalnie potki nie używałem.
You have slain an enemy.
Niepotrzebna R K, no sto osiemdziesiąt golda, ale... Lepsze statystyki na koniec meczu, nie?
An enemy has been slain.
Dobra, Dariusz padł, oni są we dwójkę na midzie, nikt nie może być na bocie.
Your team has destroyed a turret.
Grasz dżunglę czasami? Na customach teraz gramy z widzami. Często customy to często Galeforce'a chciałbym mieć. I R-kę. Szkoda, że mnie nie przyspieszył, mam snara. Nie chcę flasha do przodu używać, jak jestem nafidowany.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
Okej, to sobie tą broń jeszcze sobie zostawię.
Your team has destroyed an inhibitor.
Co, cofka po prostu? Cofka i topem?
Enemy rampage. Ally has been slain. Killing spree.
Low są.
Down. Killing spree.
Ja to zjebałem. Nad kamerą nie, <laughs> nie nadążałem. siedem dwa sześć, tak o. Prosto na Aphelios. No jak na to, że to jest moja najsłabsza postać, powiem wam, i to tak by far myślałem na tej serii, jeżeli chodzi o rozumienie postaci i wszystko, no to i tak jest git. Fajnie było, jakbyśmy szybko skończyli grę, no bo dobrze, ta Neeko troluje, bo jakby Neeko kupił jakąś Zonię, ten by kupił G A, taj kupił też może Zonię, to ta gierka nie byłaby taka łatwa i to nie byłaby taka łatwa. Dość mocno w late game'ie, mimo że mamy jakiegoś Zila na Samira Apheliosa, to i tak wydaje mi się, że dostalibyśmy Auskala. Ciężko teamkom, który jest jakby full A D albo full A P i nie dostaje Auskala, nie?
Enemy has been slain. Shut down. Double kill.
Okej. Cztery asysty.
Your team has destroyed a turret. Ace.
Ja i Siglek szefika. No także wyszedł ten Aphelios.
Destroyed a turret.
Trochę mało mówiłem, ale też przez to, że się bardzo skupiałem na tej postaci. Wydaje mi się, że to, że ten Aphelios wyszedł, jest bardziej kwestią tego, że miałem dobrą drużynę. I po prostu Neeko się też dość mocno poddała. Myślę, że mida zagrałem dość poprawnie. Tam też dość byłem lucky, że nie padłem tam w pewnym momencie. I dostaliśmy pierwsze zabójstwo razem z Poppy. Ogólnie gierka bardzo na plus, ale jak widzicie na solo queue, no nawet możecie sobie zagrać pierwszy raz Apheliosem na midzie, a dużo zależy po prostu od waszej drużyny. Obrażenia pewnie będą jakieś mega duże, ale myślę, że też coś tam zrobiłem. Na pewno jakbym tym Apheliosem grał, ty największe obrażenia. Szefito. Nie ma to tamto. Także no, Aphelios mi po prostu na midzie O P. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, pozdro i ty, elo.